Bardzo często mówi się o tym, że pies, który ciągnie na smyczy, jest nienauczony chodzenia na smyczy, a my nie zgadzamy się z tym. Z naszego doświadczenia wynika, że główną przyczyną są emocje. To, że pies potem ciągnie na smyczy, na spacerze, może być efektem tego, że on próbuje zrzucić z siebie te emocje, których doświadczył przy samym tym procesie wyjścia.
I potem ubrany na tym pobudzeniu wylatuje z domu, tak, bo jest...
Wreszcie.
Tak, wreszcie w końcu jakby dokonało się. O co chodzi? Chodzi o to, żeby nie lecieć od razu na przykład na polankę, bo tam zaraz jakieś psy, bo pod blokiem mam polankę i tam ludzie puszczają psy. Zachęcić go do tego, żeby zaczął węszyć, trochę eksplorować tą przestrzeń, ponieważ jak on się na niej zatrzyma, zostanie na niej, czy minutę, czy dwie, czy 10 minut, to zależy od tego, jak problem jest duży i być może początkowo trzeba będzie zostawać dłużej, ale na pewno przyniesie to efekt w postaci obniżenia poziomu pobudzenia.
Cześć!
Cześć, nazywam się Ireneusz Czerniejewski, obok mnie jest Alicja Milewska-Piniecka. Oboje jesteśmy behawiorystami i praktykami z wieloletnim stażem.
Współtwórzmy projekt Co Mówi Pies, którego główną misją jest to, aby psom i ludziom żyło się lepiej.
Dziś będziemy mówić o ciągnięciu na smyczy, o głównych przyczynach ciągnięcia na smyczy i o tym, jak sobie radzić z ciągnięciem na smyczy, z tym problemem u psa. Dzisiaj skupimy się głównie na wychodzeniu z domu, ponieważ to jest jeden z głównych powodów często, dla których pies ciągnie, czyli to, co się stanie na samym początku spaceru, może mieć bardzo duży wpływ na to, co będzie później w dalszej części spaceru, a także omówimy kilka dodatkowych problemów.
Zachęcamy Was oczywiście do zostawienia łapki w górę, komentarza, a także zasubskrybowania kanału po to, żeby te treści, które Cię zaciekawią, po prostu wyświetlały Ci się w pierwszej kolejności. A zatem, dlaczego pies ciągnie na smyczy? Jakie są tego przyczyny? Bardzo często mówi się o tym, że pies, który ciągnie na smyczy, jest nienauczony chodzenia na smyczy, a my nie zgadzamy się z tym. Z naszego doświadczenia wynika, że główną przyczyną są emocje, czyli to, że pies jest na przykład sfrustrowany, pobudzony, zestresowany, w zależności od tego, co akurat przeżywa. Kolejnym ważnym elementem są tutaj także emocje człowieka. Będzie to na przykład frustracja tym, że pies się wyrywa, tym, że skamli przed wyjściem, tak, próbuje się przycisnąć przez drzwi. Możesz też się czuć zestresowana czy zestresowany tym, że pies się tak zachowuje, bo może myślisz sobie, co ludzie powiedzą, więc presja otoczenia tutaj dochodzi. I tak naprawdę, tak jak Irek już tutaj wspomniał, to wyjście z domu, czyli ten kluczowy moment już jest napakowany po prostu tymi emocjami. No więc takie emocje, które pojawią się przy wyjściu, bardzo często później po prostu towarzyszą Wam na spacerze.
Dokładnie. Oprócz tego problemem też może być motywacja psa, ponieważ my mamy motywację, żeby pies nam szedł luźno na smyczy, chcielibyśmy, żeby szedł przy nodze albo żeby po prostu nie ciągnął, natomiast pies może mieć zupełnie odmienną motywację i zupełnie inny pomysł na spacer. I tak naprawdę w ogóle może nie chcieć się dostosować do tego. Takie motywacja to może być na przykład głód. Pies jest głodny, wychodzi głodny z domu, tak jadł ostatni posiłek, nie wiem, 6-8 godzin wcześniej, czuje coś do jedzenia, więc zaczyna się pobudzać, tak, chce ciągnąć w tą stronę, gdzie coś tam wyczuł. Bo może też pies mieć problemy po prostu z jedzeniem, może mieć zaburzone łaknienie i ogólnie ciągnąć wtedy bardziej, jak tylko wyczuje cokolwiek do jedzenia albo prawie do jedzenia nawet, czy tam gdzieś będzie szedł w pobliżu kubła. Inna motywacja to może być na przykład inny pies, tak, pies ciągnie do psów, bo widzi je, po prostu bardzo chce do nich podejść, albo jakiegoś człowieka zobaczy, bo lubi ludzi, chce iść do człowieka. I takich motywacji no, możemy tutaj mnożyć i one mogą wpływać na to, że pies cały czas próbuje realizować swoją potrzebę, tak, no a my mamy swoją potrzebę, więc cały czas jesteśmy tutaj w konflikcie dużym, nie? Pies w jedną, ja w drugą, no i tutaj wtedy też wchodzą te emocje opiekuna, on się zaczyna denerwować, pies jeszcze bardziej ciągnie, pojawia się frustracja i to wszystko, no może być oczywiście miks, może być tylko jedna z tych przyczyn, mogą być one wszystkie w niektórych przypadkach.
Dokładnie. No i to oczywiście się wzajemnie napędza. To, z czym przychodzą do nas nasi klienci, mówiąc o ciągnięciu na smyczy swojego psa, to też jest takie hasło, które mówi, że oni już wszystkiego próbowali. I zazwyczaj, no co się kryje pod tym wszystkiego już próbowaliśmy? No najczęściej z tego, co oni mówią, to jest albo użycie jakichś kar, typu szarpanie psem, korekty, trykanie, pstrykanie i tak dalej, albo na przykład zatrzymywanie się, czyli tak zwana metoda drzewka, nieumiejętnie oczywiście robiona, bo najczęściej przeciętny człowiek nie ma wiedzy o tym, jak prawidłowo to ćwiczenie wykonać i kiedy w ogóle jest sens. A także narzędzia, których po prostu używa się jako remedium na wszystko. Bardzo często pies ciągnie, no to co? Kolczatka. Pies ciągnie, no to dławik. Pies ciągnie, no to kantar, czy tam obroża uzdowa, innymi słowy. Bardzo często są to zalecane takie pomoce do tego, żeby sprawić, żeby pies przestał ciągnąć, czyli co? No praca na samym zachowaniu, a nie na przyczynach, o których właśnie tutaj mówiliśmy chwilkę wcześniej. Niestety, używając takich narzędzi, pogłębiasz te przyczyny, ponieważ dokładając psu stresu, bólu czy strachu, albo nawet dyskomfortu, po prostu sprawiasz, że te emocje, takie jak stres, pobudzenie, ekscytacja, będą się pogłębiały.
Tak, no jednak narzędzia, jakich będziemy używać podczas spaceru, są ważne, tak? My nie jesteśmy oczywiście za tym, żeby używać narzędzi awersyjnych, takich jak kolczatka czy dławik, natomiast porządne szelki, porządna obroża czy porządna smycz, tu nie mówię o tym, że one mają być drogie, jakieś piękne, ładne, tylko po prostu mają spełniać swoją funkcję, nadawać się po prostu do tego, żeby wyjść na spacer, żeby bezpiecznie zarządzać tym spacerem, zarządzać psem wtedy, kiedy on nie jest w stanie sam sobą zarządzać, żeby pies czuł odpowiedni komfort i ty, żebyś czuła odpowiedni komfort wtedy, kiedy idziesz na spacer, no to jest to bardzo ważne. O tym będziemy mówić w kolejnych nagraniach. Będziemy też mówić o tym, co się stanie wtedy, kiedy zaczniesz podążać za psem i dasz mu trochę więcej swobody w niektórych sytuacjach, jak bardzo pozytywnie może to wpłynąć na to, jak pies zacznie się zachowywać, kiedy zobaczy, że ma tej swobody więcej. A dzisiaj będziemy się skupiać na tym wyjściu z domu i głównie będziemy o tym mówić, ponieważ to też jest jeden z kluczowych elementów spaceru ze spokojnym psem.
Dokładnie. Zobaczysz tutaj także filmik, w jaki sposób wyjść z tym psem, jak to może wyglądać, jak możesz sobie wtedy poradzić. A tak naprawdę właśnie o tym wyjściu z domu słów kilka, ponieważ to jest tak naprawdę początek wszystkiego, całego spaceru. Te emocje, których doświadcza pies, tak jak powiedziałam na początku, podczas wyjścia i których doświadczasz ty podczas wyjścia, bo wpływacie na siebie nawzajem z psem, pamiętaj o tym, będą wam później towarzyszyły przez większość albo nawet przez cały spacer. Dlatego to jest tak ważne, żeby też na przykład nie podkręcać psa przed spacerem, nie mówić do niego 500 razy, o spacerek, idziemy na spacerek, a może pójdziemy na spacerek, bo wtedy pies wiadomo, że będzie z tej radości, ekscytacji wybuchał. Czasami dochodzi do tego stres, bo na przykład pies wcale nie lubi tych spacerów, wcale mu się one nie podobają, ale jednak no, musi wyjść za potrzebą, albo nauczył się, że nie da się zrobić inaczej, nie da się uniknąć tego spaceru i po prostu się stresuje. Może być także, uwaga, strach przed szelkami. To, że pies potem ciągnie na smyczy, na spacerze, może być efektem tego, że on próbuje zrzucić z siebie te emocje, których doświadczył przy samym tym procesie wyjścia, wtedy, kiedy próbowałaś czy próbowałeś założyć mu te szelki, najpierw go goniłeś przez pół godziny w domu, potem jak już go dopadłeś, to wcale nie było wesoło, w końcu pies został ubrany i wyszedł na spacer. No i teraz całą tą sytuację <laughs> trzeba jakoś odreagować, dlatego może to tak później po prostu wyglądać. Więcej w ogóle o ciągnięciu na smyczy, o tym, w jaki sposób pracować z psem, który się zachowuje źle na smyczy, albo jak to wszystko usprawnić, znajdziesz w naszym e-booku o smyczy właśnie, w naszym sklepiku. No i zdradzimy tutaj, uchylimy rąbka tajemnicy, zbliża się nasz kurs spacerowy, program Spacer z psem bez stresu. Będzie on dostępny już niedługo w naszym sklepiku, więc również zapraszamy Cię do pogłębienia tej wiedzy i rozwiązania problemów, które Cię trapią. No a dzisiaj wracamy do ciągnięcia na smyczy.
Tak. Linki do e-booka i do kursu będą w opisie, a teraz dalej mówimy o rozwiązaniach. Jeżeli masz ten problem z szelkami, Czyli trzeba byłoby najpierw zaobserwować, co się dzieje w momencie, kiedy bierzesz do ręki szelki. Czy bardzo wiele osób mówi o tym, że pies na przykład ucieka pod stół, ale być może u Ciebie to nie jest aż tak ekstremalny przypadek, że pies nie chce w ogóle podejść do szelek czy do obroży, bo tu w sumie tak naprawdę chodzi o to zakładanie czegoś na psa, ale najczęściej będzie to jednak problem z szelkami, więc zaobserwuj psa, czy na przykład może, jeżeli nie jest to takie ekstremalne, ale na przykład pies zaczyna się oblizywać, albo otrzepywać głowę, albo trochę się wycofuje, nie za bardzo chce te szelki sobie zakładać i już tutaj dla niego to jest problemem, będzie się pojawiał jakiś stres, frustracja i to później przełoży ci się na każdy kolejny krok na spacerze, albo przynajmniej na ten początek spaceru i tam potem jak będą kolejne rzeczy się wydarzać jakieś nieprzyjazne, bo pies już był zestresowany, więc już coś zrobił znowuż niefajnego i znowu coś się niefajnego stało, bo sąsiada spotkaliście na klatce i pies już na niego skoczył, a gdyby na przykład te szelki nie sprawiały problemu, to by na niego nie skoczył, no to dobrze byłoby zacząć nad tym pracować, czyli poćwiczyć sobie zakładanie szelek wtedy, kiedy nie wychodzisz na spacer.
Czegoś.
Wziąć te szelki, usiąść sobie w pokoju, zobaczyć, czy ten problem jest duży, czy pies do ciebie podchodzi, czy chętnie je zakłada, użyć smakołyków na przykład, żeby spróbować zachęcić psa do włożenia głowy samemu, może przećwiczyć w ogóle ten proces do tego stopnia, że jak podejdziesz do szelek i zawołasz swojego psa, powiesz mu, że jest spacer, albo on już sam to zobaczy, to zaraz przyjdzie i będzie czekał, tylko załóż mi te szelki, jest super.
Tak, czyli tutaj zmieniamy nastawienie do samych szelek, jeśli pies ma rzeczywiście problem z szelkami. Ja tylko jeszcze tutaj dodam taki może nieoczywisty objaw tego, że pies się stresuje zakładaniem szelek czy obroży, bo tutaj powiedzieliśmy wcześniej o czymś takim, że ucieka, wycofuje się i tak dalej. Natomiast możesz też widzieć takie doskakiwanie, odskakiwanie, poszczekiwanie, dupka w górze, łapki nisko i to może też się wydawać właśnie, że to jest zabawa, a to nie jest zabawa, to kochani, to nie jest tak, że pies się droczy i w ogóle super teraz ma fun.
Tak, że chce się bawić.
Najczęściej jest to też objaw stresu i tego, że pies próbuje cię zdystansować, ciebie i te twoje szelki. Więc to też miej na uwadze. No dobra, lecimy dalej ze strategiami, więc co jeszcze możesz zrobić? Przy samym wyjściu możesz oczywiście sięgnąć do strategii smakołykowej. Zwłaszcza jeśli twój pies jest łasuchem, będzie to łatwe. Jeśli nie jest łasuchem, będziesz musiała czy musiał popracować trochę nad znalezieniem pysznego smakołyku. Najlepiej jest porozrzucać psu smaczki do szukania, ponieważ wtedy pies się przekieruje na szukanie, na węszenie, będzie musiał po prostu siłą rzeczy obniżyć pobudzenie, żeby się skupić, skoncentrować na zadaniu, co ogólnie wpłynie na obniżenie emocji, ale też jest to bardzo pozytywne doświadczenie dla psa. Psy po prostu lubią węszyć, sprawia im to przyjemność, więc automatycznie to wyjście stanie się po prostu spokojniejsze i przyjemniejsze, stres opadnie. Niedługo zobaczysz na filmie, w jaki sposób można to zrobić. Mówimy raz hasło szukaj Po czym wysypujemy smakołyki w różne miejsca. Najlepiej mieć takie, które słabo się turlają. Ja akurat mam dzisiaj takie pół na pół. Szukaj. Chodzi nam o to, żeby pies długo, przez dłuższy czas był zajęty właśnie szukaniem. Jeśli zobaczysz, że Twój pies się już troszeczkę uspokaja, czyli zaczyna metodycznie, systematycznie szukać tego jedzonka, to możesz sobie wziąć w tym czasie powoli jego szelki. Jeśli już widzisz, że pies jest gotowy, możesz mu zaproponować ubranie się tak naprawdę w trakcie szukania. Super piesek. Daj łapeczkę, Kiri. Dobry piesek. Super dziewczynka. Super myszka. I kontynuujemy sobie tak naprawdę znowu szukanie jedzenia. I w tym czasie bierzemy sobie smycz, czyli to, co najczęściej powoduje pobudzenie u psa, właśnie wzięcie smyczy do ręki. Szukaj. Super, Kiri. W tym czasie mogę jej tak naprawdę nawet dopiąć tą smycz tak mimochodem. Bierzemy sobie kolejną garstkę, otwieramy drzwi w tak zwanym międzyczasie. Jeszcze robimy, szukaj, przy otwartych drzwiach szukanie i powolutku otwieramy wtedy drzwi, cały czas rzucając smakołyki. Super, piesku, szukaj. I tutaj znowu rzucasz, zamykając drzwi, tak samo pies cały czas szuka, wtedy kiedy ty zamykasz drzwi, pies cały czas szuka. Nie ma tego pobudzenia, szukaj ładnie, które jest związane z tym, że musi czekać, aż ty zamkniesz drzwi, aż wy pójdziecie dalej. Także do zobaczenia, udanego spaceru.
Dodatkowo możemy postarać się albo przedłużyć, albo skrócić proces wychodzenia. W zależności od tego, jak nasz pies będzie reagował. Niektóre psy na przykład będą się frustrować tym, że to wszystko jest takie przedłużone, że idę tutaj, to idę po smycz, tu jeszcze, a to jeszcze się wrócę, to jeszcze muszę, to zapomniałem telefonu, to jeszcze, tak, jak sójka za morze, to jeszcze muszę to zrobić, buty.
Jak sójka za morze.
I jeżeli to nie jesteś przygotowany, przygotowana, a pies ma problem z tym wychodzeniem, no to on będzie cały czas coraz bardziej się pobudzał, coraz bardziej się pobudzał, bo na przykład będzie czekał, no zapnij mi smycz, zapnij mi obrożę, no kiedy wychodzimy, no a ty zajęty, zajęta swoim problemem, czyli poszukiwaniem rzeczy i ubieraniem się, no to nie zwracamy wtedy uwagi na psa i wtedy pies zaczyna się też tym frustrować lub po prostu coraz bardziej się pobudza i potem ubrany na tym pobudzeniu wylatuje z domu, tak, bo jest
Wreszcie.
tak, wreszcie w końcu jakby dokonało się. Więc może być tak, że trzeba ten proces będzie skrócić, przygotować sobie wcześniej rzeczy, czy tam jakieś smakołyki, jeżeli je bierzesz na spacer, to żeby już były wcześniej przygotowane, czy smycz wisi w konkretnym miejscu, ta obroża, być może obroża lub szelki powinny już być na psie, tak naprawdę, jeżeli ten problem jest duży, pies się często pobudza, to ściągać je powiedzmy co drugi spacer, albo po prostu rano i wieczorem tylko zajmować się tym zakładaniem, no to też zależy, jak pies sobie z tym radzi. Plus jakieś tam kurtki, no wszystko mieć już opracowane, wymyślić sobie to wcześniej w głowie, pomyśleć, co mogę zrobić, żeby wyjść trochę szybciej, lub jeśli pies bardzo się pobudza, nakręca, Można też próbować przedłużyć ten proces, żeby pies się uspokoił jeszcze w domu. Nie? Czyli na przykład znów użyć smakołyków, porozrzucać kilka smakołyków tam gdzieś koło butów, tak, powiedzmy po przedpokoju, albo dać psu jakiegoś gryzaka, jeżeli ten proces wychodzenia jest dłuższy, bo coś tam, nie wiem, bo masz dużo do zamknięcia drzwi, bo trzeba się ubierać, bo jest zima, bo jakoś tam trzeba się do tego przygotować, nie, i nie można wyjść szybko, a pies będzie biegał, skakał, szczekał, można by mu dać jakiegoś takiego szybkiego gryzaka, nie? Albo jakąś matę węchową, likmatę, taką matę do lizania, albo matę węchową, rozrzucić kilka smakołyków, albo po prostu wziąć garść smakołyków, wrzucić na ziemię, żeby pies zaczął chodzić, szukać i też, bo węszenie uspokoi trochę psa, niektóre uspokoi bardzo, niektóre chociaż trochę, trochę go oderwie od tego problemu, że już wychodzimy, co tu się dzieje, tobie da czas na przygotowanie się, tak?
Klik matę między buty.
I wtedy z takim spokojniejszym, już ubranym psem tylko zapinamy go i wychodzimy lub używamy tej strategii jeszcze ze smakołykami przy wychodzeniu, która była na filmiku.
Dokładnie. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, to zatrzymanie się na klatce, czyli po prostu troszeczkę znowu wydłużyć ten proces przebrnięcia przez klatkę schodową. Jeśli mieszkasz w domu z ogrodem, no to oczywiście można tutaj jeszcze sobie popracować troszeczkę nad tym wychodzeniem przez furtkę również. Zatrzymujemy się po to, wtedy kiedy pies ciągnie, wtedy kiedy jest pobudzony, żeby złapać kilka oddechów, żeby sobie poczekać, dać mu chwilę, dać mu czas też zobaczyć, gdzie on jest, gdzie on się znajduje. Pędzenie za psem, który ciągnie, nie jest dobrym pomysłem najczęściej, ponieważ też on nie ma czasu na to, żeby przetworzyć bodźce, które go otaczają. Więc czasami to zatrzymanie się, właśnie danie sobie chwili na kilka takich głębszych oddechów to jest ważne, nie nastanie i frustrowanie się, kiedy on przestanie ciągnąć, tylko właśnie taki moment, dobra, on se ciągnie, tutaj szarpie, ale ja chwileczkę się zatrzymam, nie pozwolę mu wypaść przez kolejne drzwi, nie pozwolę mu się ściągnąć ze schodów, tak, wpaść do windy, tylko będę starała się to robić spokojnie, też wpłynie pozytywnie na to, że twój pies się wyciszy. Oczywiście są psy, które może to frustrować, więc bądź uważna, uważny na sygnały stresu.
Ostatnią rzeczą, o której dzisiaj będziemy mówić, która może pomóc Ci z ciągnięciem na smyczy, a można ją zastosować przy wychodzeniu z domu, czyli w tym początkowym okresie spaceru, to jest pozostanie w przestrzeni zaraz po wyjściu z domu. O co chodzi? Chodzi o to, żeby nie lecieć od razu na przykład na polankę, bo tam zaraz jakieś psy, bo pod blokiem mam polankę i tam ludzie puszczają psy, albo zaraz gdzieś tam pies chce na przykład lecieć gdzieś do przodu, to idziemy tam szybko, bo on w końcu zaraz za 5-10 minut się już uspokoi, więc już przestanie mnie ciągnąć. Czy tam jakakolwiek inna motywacja twoja czy psa, która sprawia, że lecicie od razu z klatki gdzieś tam nie wiadomo gdzie do przodu, albo wiadomo gdzie, ale cały czas do przodu, po ścieżce, tylko spróbować zostać w tej przestrzeni dookoła po wyjściu z domu.
Jeżeli oczywiście to jest bezpieczna przestrzeń i da się to zrobić, ale nawet jak gdzieś jest blisko ulica, macie chociaż kawałek trawnika albo jakiś parking, żeby zachęcić psa, czy to smakołykami, czy po prostu podążaniem za nim, o czym będziemy mówić w kolejnych nagraniach, zachęcić go do tego, żeby zaczął węszyć, trochę eksplorować tą przestrzeń, ponieważ jak on się na niej zatrzyma, zostanie na niej, czy minutę, czy dwie, czy 10 minut, to zależy od tego, jak problem jest duży i być może początkowo trzeba będzie zostawać dłużej, ale na pewno przyniesie to efekt w postaci obniżenia poziomu pobudzenia. Efekt taki, że pies nie będzie myślał sobie, że zaraz po wyjściu z klatki od razu gdzieś idziemy i trzeba tam po prostu przejść jak najszybciej, bo tam się w końcu rozładuje, bo na przykład mnie puszczą, albo tam w końcu zaspokoję jakąś tam potrzebę, będę mógł się wysikać, czy tam cokolwiek innego zrobić. Tylko że tu jest ta przestrzeń, na razie zostajemy tutaj i może pójdziemy dalej, może nie, zobaczymy. Zajmij się tym, co dla Ciebie jest najważniejsze, czyli węszeniem i eksploracją, bo to Cię uspokoi i to Ci zapewni dobrostan odpowiedni.
No właśnie, to był początek, jedno omówienie tak jakby części problemu. Jeśli twój pies ciągnie na smyczy, jeśli po prostu nazywasz go małym parowozikiem, to zapraszamy do obejrzenia kolejnego odcinka. Będziemy tam omawiać kolejne strategie na to, jak radzić sobie z ciągnięciem na smyczy u psa. Jeśli chcesz poznać psy lepiej, nauczyć się o nich więcej i ogólnie eksplorować tę dziedzinę z nami, to zapraszamy Cię także do następnego nagrania.
Tutaj się wyświetli zaraz.
Tutaj, o. <laughs> Więc bardzo dziękujemy. Zapraszamy oczywiście do subskrypcji, do komentowania. Jeśli się z czymś zgadzasz bądź nie zgadzasz, zapraszamy do konstruktywnej dyskusji pod tym filmem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Cześć.